Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie. Nazywam się Robert Fryczkowski i jestem trenerem, takim szkoleniowcem korporacyjnym z zakresu szkoleń, z zakresu komunikacji wewnątrz firm i rekrutacji. Dzisiaj chciałbym podzielić się z Państwem pewną historią, która dla mnie jest bardzo ważna i jest w ogóle chyba ważna bardzo dla nas wszystkich. Bardzo jest ważna dla nas wszystkich i no jest ważna dla nas wszystkich. Wszystkim nam się przyda. I taka śmiesznostka jest taka, że dzisiaj chyba po raz pierwszy z dziewczyną byliśmy w sklepie i chyba zastanawialiśmy się, który raz kupiliśmy rekwizyt do, do tego filmu i on chyba dwanaście czy piętnaście razy nie dotrwał do filmu. Cała tajemnica się wyjaśni, bo został po prostu zjedzony. I ja pomimo, że pisałem w pudełku nie jeść rekwizyt do filmu, to, to zostało zjedzone. I potem mówiłem, jak ja mam być twórcą, jak mi się zżera rekwizyty. No i o tym będzie. Ale to, to jest oczywiście żarcik. Będzie o tym, ale to nie to jest tematem. Tematem, o, coś tutaj... Tematem, proszę Państwa, jest, będzie prawda. Prawda jest najważniejszą, najistotniejszą rzeczą, jaka w tej chwili, jaką w tej chwili mamy do dyspozycji, ponieważ po prostu ona stabilizuje, jest fundamentem naszego myślenia, działania, naszej sprawczości. Prawda, prawda. Jest coś takiego, że jeżeli nakarmimy nasz system, nasze życie, nasze przekonania kłamstwem, shitem, to nasze życie tym się stanie. No niestety, co wprowadzimy? Jak wprowadzimy śmieci do maszyny numerycznej, to otrzymamy śmieci jako wynik. Jeżeli wprowadzimy kłamstwo do maszyny numerycznej, używając takiej przenośni naszego życia, to otrzymamy kłamstwo na wyjściu i to i wyniki wszystkie będą kłamstwem. I tak się w tej chwili działa. Jest w tej chwili, tak jak oglądałem taki film pod tytułem Gra o Tron i tam pisało nawałnica mieczy. I to mi się strasznie słowo nawałnica spodobało, mieczy, ponieważ teraz stała się zupełnie inna sytuacja niż była do tej pory. Mianowicie była inna sytuacja niż była do tej pory, ponieważ do tej pory walczyło się z prawdą, a w tej chwili system generuje tak straszliwą ilość nieprawdy, że prawda przestała mieć jakiekolwiek znaczenie. Ona się po prostu nie liczy. I to jest po prostu taka metodologia systemu. I to, ten system będzie teraz wsparty sztuczną inteligencją. Zobaczcie, podniecamy się zdjęciami Trumpa w jakimś aresztowanego, w, w jakimś kombinezonie, tutaj skutego kajdankami i tak dalej. I takie zdjęcia wygenerowała sztuczna inteligencja. Zobaczcie, że tak naprawdę sztuczna inteligencja w niewłaściwych rękach zdemoluje poczucie prawdy i sprawczości do, do imentu. Na przykład kiedyś zdjęcie było jakimś tam dowodem w sprawie, tak? Widziało się zdjęcie Stalina z Jeżowem, a potem widziało się, widziało się to samo zdjęcie na nabrzeżu słynne, gdzie Jeżow był tak wykorygowany. Już nie było Jeżowa, bo krwawego karła. Widziało, już było w przekroju zdjęcie, kiedy Arabka wita żołnierza amerykańskiego, tak? A potem się okazało, że te zdjęcia wszystkie były sztuczne. Ale teraz będzie nawałnica sztucznych zdjęć. I teraz zdjęcia, yy, będzie ich tak dużo, że zatracimy się percepcyjnie w tym, co jest prawdą, a co prawdą nie jest. I do tego jeszcze będzie druga sprawa, że jak ktoś będzie miał prawdziwe zdjęcie, na przykład jakiegoś artysty, pedofila uchwyconego na gorącym uczynku, to on zawsze się wyłamie i powie, to sztuczna inteligencja, te zdjęcia zostały zlecone. Nie będziemy wiedzieli, co jest prawdą, a co nie. Dzieje się teraz tak, że została wygenerowana, jest generowana za pomocą mediów nawałnica nieprawdy. Nawałnica nieprawdy. Tym bardziej jesteśmy zobowiązani do pielęgnowania prawdy i do jej przekazywania w sposób godny, wartościowy i piękny. I właśnie na tym chcę teraz się skupić, jak to robić, na przykładzie takim z mojego życia. Jesteśmy zobowiązani przekazywać prawdę i ja pamiętam, mój kumpel kiedyś, Artur, taki fajny gość z Janowa Lubelskiego, kiedyś po, po, powiedział mi, hmm, czytałem twoje artykuły, hmm, yy, i to powiedział mi po latach, było widać, że masz kryzys. Pomyślałem sobie wtedy, Arturze, czemu wtedy mi nie powiedziałeś, nie zadzwoniłeś? Mm, Robert, czytam twoje artykuły, widać po nich, że masz kryzys. Ale być może on wtedy tego nie widział, może zobaczył to dopiero po latach. Bardzo cenię sobie jakby zdanie tego człowieka, ale wtedy pomyślałem, byłem wtedy głodny prawdy. Byłem wtedy głodny prawdy, ale mi jej nie daliście, prawda? To jest bardzo istotne. I dawanie prawdy musi być robione w sposób odpowiedzialny. Jesteśmy zobowiązani dać prawdę, bo prawda jest bardzo takim, jakby to powiedzieć, rzadką, rzadką tkanką. W tej chwili myślę, że prawda to jest około dziesięć procent, maksymalnie dziesięć procent ogólnego przekazu globalnego z tendencją zmniejszającą się. I prawda i kłamstwo ma wymiar strukturalny i funkcjonalny. O tym może kiedyś, jak będziecie Państwo chcieli, napiszcie w komentarzu, to roz-, rozwiążę ten temat szerzej, ale funkcjonalny temat to jest taki, kiedy my mówimy prawdę, na przykład albo kłamiemy, na przykład dziewczyna pyta, gdzie jesteś, a my tam gdzieś, no, I mówimy u kolegi, i to jest funkcjonalny, a strukturalny, kiedy na przykład mnoży się płcie, żeby młode dziecko nie wiedziało nic na żaden temat, żeby po prostu było rozbite poznawczo. Więc to może być właśnie prawda i nieprawda funkcjonalna i strukturalna. I my jesteśmy po pierwsze zobowiązani do życia w prawdzie, chociażby dla swoich bliskich i dla swoich dzieci. Jeżeli my żyjemy w obłędzie jakimś, no to, ten, no to nie możemy przekazać prawdy swoim dzieciom na przykład, bo, no bo skąd, prawda? Przekazujemy jakiś obłęd. I druga rzecz, jesteśmy, ta prawda jest jedynym czynnikiem, którego możemy się uchwa- uchwycić. Prawda nas wyzwoli, jak to powiedział papież. Ale samo przekazywanie prawdy nie jest proste. Ja powiem Państwu historię krótko z mojego życia, kiedy byłem trenerem. Już takim silnym, dojrzałym trenerem byłem. Robiłem już takie spore projekty. Byłem trenerem w P T K Centertel, czy już to był wtedy Orange. I pojechałem na szkolenie chyba do Białegostoku. Ojej, upał jest dzisiaj taki duży, a to jest zimna woda z cytryną. I pojechałem na szkolenie do Białegostoku. I to było szkolenie dla menadżerów, którzy zarządzali rynkom, rynkiem i tak, żeby sprawniej budowali relacje z dealerami, które nie były proste w czasie przemian. Rozumiecie Państwo, to wymagało wielu rozmów, czasami kłótni. I, i tam trafił mi się taki bardzo mądry menadżer, bardzo fajny, nazwijmy go Paweł, ja nie pamiętam, jak on miał na imię. I ten Paweł był bardzo mądrym, fajnym menadżerem, ale miał jakąś skazę, teraz to mówię, mianowicie sposób przekazu tego, tych komunikatów, tych, tych ćwiczeń, co robiliśmy, miał taki, on nie chciał tego, ale miał taki arogancki, znaczy nie arogancki może taki, że lekceważył ludzi, ale jak siadał w fotelu, jak rozmawiał, ton, który miał, gestykulację, którą miał, był nieprzyjazny, był taki z góry, był taki, no powiem Państwu tak, uczestnicy dostrzegali ten problem, pomimo że wszyscy chcieliśmy ćwiczyć, no każdy chciał co najmniej mieć dwie scenki omówione przez grupę, to zgodzili się niektórzy zrezygnować ze swojej scenki na rzecz Pawła i z nim zrobiliśmy z piętnaście dwadzieścia scenek. I oni mówili, Paweł, my się ciebie boimy, jak ty z nami tak rozmawiasz. I właśnie to był problem, że on nie podnosił głosu. On nie krzyczał, nie mówił, wychoło to tam, ja zaraz z wami porządek zrobię, cholera jasna, jak tu wejdę, to zaraz rozpiszę ten cały punkt dealerski i ten, tego, te. Nie, właśnie nie. On rozmawiał spokojnie. Jest taka scena w takim filmie, Nie pamiętam, jest taki film, kiedy Żydzi chowają się pod podłogą i przyjeżdża oficer niemiecki i zaczyna z właścicielem domu rozmawiać po francusku. I on rozmawia tak grzecznie, napił się mleka, siedzi, zapala fajkę, ale mimo wszystko od tej rozmowy wieje grozą i ten francuski rolnik zaczyna płakać, kiedy rozmawia z nim. No nie chcę porównywać tych scen, ale jednak czasami jest coś takiego, że można prowadzić rozmowę miło, formalnie niby, ale ona nie jest do-, przyjazna, jakoś taka jest. I pracowaliśmy nad tym, pracowaliśmy nad tym, pracowaliśmy i no nie wiem, czy osiągnęliśmy, jakby to powiedzieć, sukces. Paweł, ten menadżer, cały czas był taki, robił postępy, natomiast cały czas był taki szorstki, taki budził taki, no nie tyle respekt, co czasami strach w jakimś odruchu, w jakimś, jak brał notes, to tak, tak jakby, no... I zwracaliśmy mu uwagę, robiliśmy kolejną scenkę, kolejną, kolejną z kimś innym, znowu z nim i znowu z kimś innym, znowu z nim. I ja poczułem się bardzo zmęczony. Po prostu, no, wyczerpał mnie ten dzień, bo to nie jest tak, że trener robi różne rzeczy. E, tak od, od, od siebie. Ja po prostu bardzo, każdy trener przeżywa, jeżeli się angażuje, jeżeli jest trenerem, a nie takim tam byle jakim instruktorem stanowiskowym. No więc ja byłem po prostu wyczerpany, dosłownie szumiało mi w głowie. Miałem jeszcze drugą drogę do domu i ten Paweł podszedł do mnie i yy, jeżeli Państwo macie kontakt z Pawłem, yy, ówcześni menadżerowie, czy może Paweł, jak ty to oglądasz, chcę ci za to bardzo przeprosić teraz, po latach. To chodzi za mną cały czas, ale wierz mi, że w tamtym etapie rozwoju mojego trenerskiego ja nie potrafiłem zrobić inaczej. Ja byłem też zmęczony. Yy, Zrobiliśmy z tobą mnóstwo ćwiczeń, które nie przyniosły w zasadzie efektu. I Paweł podszedł do mnie, ja już pakowałem się, taki jakby skruszony trochę, taki pytający i mówi: Robert, słuchaj, mógłbyś mi udzielić informacji zwrotnej? Kiedy całe szkolenie było jedną informacją zwrotną dla Pawła. Informacji zwrotnej, co, co mogę robić lepiej, co robię źle. Ja mówię, Paweł, przecież całe szkolenie było i poświęcone tobie, tylko tobie. No to czego jeszcze oczekujesz? Co jeszcze możemy zrobić dla ciebie? No bo chciałem jakąś informację zwrotną. I mi wtedy, za co bardzo przepraszam i czuję skruchę do dzisiaj, puściły nerwy. Znaczy puściły nerwy, nie wiedziałem, co zrobić. I powiedziałem tak naprawdę to, co myślałem w sercu. Zapytałem go, Paweł, masz dzieci? A on powiedział, dwoje. Ja powiedziałem, Paweł, jeżeli będziesz z nimi w ten sposób rozmawiał, to cię znienawidzą. On opuścił wzrok, bez powiedzenia do widzenia nic i poszedł. Potem dowiedziałem się, że z dwa tygodnie miał taki kryzys. Chodził, pytał innych, czy powinien zrezygnować z pracy, czy może on się nie nadaje. Ja o tym nie wiedziałem. Przepraszam, no ja wtedy zareagowałem tak jak... No tak zareagowałem, jak zareagowałem.
On też mógł do mnie zadzwonić, powiedzieć, przepraszam, Robert, przepraszam cię, mam sprawę taką, zrobiłeś mi przykrość. Yy, można było to załatwić na tysiąc innych spraw, na tysiąc innych sposobów, zwłaszcza że wtedy szefem działu szkoleń yy, był taki Aroniusz, nie, Askaniusz, Askaniusz Sawicki, znakomity trener, który był znakomitym trenerem pięć lat, a potem został szefem działu szkoleń. I to jest właściwy awans. To wtedy się awansuje ludzi, którzy wiedzą, co, o co kaman. I on wiedział i nigdy nie robił problemów, jeżeli ktoś by powiedział, słuchaj, wyślij tam Frycza na dwa dni do Białegostoku, żeby poćwiczył tylko z Pawłem. No i byśmy pojechali, ćwiczyli, jeździli. Nie byłoby z tym problemu, żadnego, ale wtedy nam zabrakło wyobraźni i udzielił mu takiej informacji zwrotnej. To była informacja taka bang w nos, po prostu bang i dostał w nohal. Ale nie chciałem go uderzyć, ja po prostu nie wiedziałem, co mu mogę przekazać w ciągu dziesięciu sekund, jak pakowałem rzutnik i, i laptopa. No właśnie powiedziałem mu to, żeby go ochronić przed trudnymi, toksycznymi relacjami w rodzinie. Za co jeszcze raz bardzo przepraszam. Nie powinno to mieć miejsca. Czy mogłem zrobić inaczej? No właśnie. Mimo wszystko, że to jest naganna informacja zwrotna, mogłem zrobić coś jeszcze gorszego, mianowicie zbagatelizować. To byłoby jeszcze gorsze. Dużo trenerów tak robi. Widzi jakiś trudny przypadek, mówią, dobrze, ale Paweł, bardziej otwarta postawa. Dobrze, i lecą dalej. I mają w dupie, mają wyjebane, że człowiek zostaje z jakimś problemem. No a z drugiej strony, co im się dziwić? No on nie jest psychoterapeutą, nie jest od zbawienia ludzkości. No ktoś ma problemy, to niech idzie sobie do Białegostoku, do psychoterapeuty. Tak czy nie? Wystawia się, robi się ewaluację, fakturuje się szkolenie i do widzenia. Tak? Przynajmniej nie ma potem rozterek, że, że, że się coś źle powiedziało. Ale ja uważam, że, że to jest dużo gorsze. Dużo gorsze jest, kiedy wręcz podłe, kiedy widzimy, że ktoś se z czymś nie radzi, a my nie zwracamy mu na to uwagi. Nie chodzi o to, żeby drążyć, jak taka głupie teściowe czy mamy, które bez przerwy mówią, tam załóż czapeczkę. Do swoim dorastającym córkom mówią, czy założyłaś ciepłą bieliznę, ale uważaj na chłopców, a ta córka ma już czterdzieści trzy lata i potem matka mówi, chciałabym, żeby znalazła chłopca. Jakiego może znaleźć chłopca, jak masz, no i tak dalej. No więc to już się nie uda, ale generalnie wydaje mi się, że dużo gorsze jest niepowiedzenie, niezakomunikowanie prawdy, ponieważ mamy obowiązek to zrobić. Obowiązek. Niezakomunikowanie prawdy w ogóle jest dużo gorsze. W tamtej sytuacji było to, jakbym przyklepał sprawę i powiedział mu, nie, Paweł, jest okej, czepiają się, wiesz, bo się ciebie po prostu boją, ty masz autorytet, wszystko okej. Bo być może Paweł miał dwa tygodnie kryzys i pytał, czy się zwolnić z pracy, ale być może dało mu to do myślenia i kiedy rozmawiał z synem, to sobie pomyślał, a może powinien być bardziej przyjazny, może powinien wziąć go na ręce, a może to, a może tamto. Mam nadzieję, że ta rozmowa właśnie to spowodowała. A jak powinno się stać? Ja powinien zachować się dojrzale. Powinienem Nadać swojej strukturze wypowiedzi konkretny kształt. I to właśnie przechodzę do sedna. Tu mam rekwizyt, który został po raz piętnaście razy został u nas w domu zjedzony. Mianowicie spójrzcie Państwo na makowiec. Makowiec to jest wtedy, kiedy jest dużo maku. Prawda? Lubimy takie makowce. Jak jest mało maku, to widzimy, że tam gospodyni oszczędza. Mak jest tutaj wartością zasadniczą makowca. Mało kto jest taki, że robi sam makowiec. Moja babcia kiedyś taka przyszywana, nie doszła w zasadzie jeszcze. Zrobiła kiedyś dla mnie taki makowiec, który składał się z takiego cienkiego brązowego ciasta, brownie takiego, takiej warstwy maku i na końcu był polany czarną czekoladą. No to raz w życiu zjadłem coś tak pysznego i co zrobiła całą brytwankę, tam było kilo maku i to było po prostu takie zjawiskowe, że pamiętam, chociaż było to dwadzieścia lat temu, albo i więcej. Ale normalny makowiec, tak jak normalna prawda, nie składa się z uderzenia w nos, czyli z pecyny maku. Kiedy ja powiedziałem temu gościowi bang, tylko składa się z struktury oraz pewnej nawet takiej ozdoby z wierzchu. Zobaczcie, jest lukier, są te, mak powinien być, czyli prawda powinna być przekonana strukturalnie. Prawda bez miłości jest okrucieństwem. Prawda podana bez miłości jest okrucieństwem, ale brak prawdy, okłamywanie jest jeszcze większym. Tak jak w szpitalu leży wasza babcia czy ciocia i mówi, ja umieram, a wy przychodzicie i mówicie, nie ciociu, tam skąd? Dużo lepiej ciocia wygląda, zamiast powiedzieć prawdę, tak babciu, umierasz. To jest ostatnia twoja droga, ostatni czas, przygotuj się do niego mądrze i odpowiedzialnie. Jesteśmy z tobą. Pamiętaj, jesteśmy tutaj. To jest twoje najbardziej odpowiedzialne przejście w życiu, więc przygotuj się do niego mądrze i dobrze. Bo przygotuj się sercem i duszą. Tak, zamiast powiedzieć to, to my do końca utrzymujemy, bo jesteśmy niby tacy fajni, a to naprawdę siebie okłamujemy. Prawda bez tej struktury jest okrucieństwem i prawda powinna mieć strukturę makowca. Czyli powinna mieć strukturę, powinna mieć mak, powinna mieć pewne ozdoby. Ja powinienem wtedy powiedzieć tak, Pawle, wiesz co, jest koniec dnia i wiele rzeczy nie wymyślimy. Masz pewien szorstki styl przekazywania yy, komunikatów. Nie wiem, skąd on się bierze. Być może tata tak z tobą rozmawiał, być może naoglądałeś się filmów kowbojskich. Oprócz tego, że jesteś znakomitym menadżerem, bo naprawdę był, i świetnym człowiekiem, i człowiekiem, który bierze sobie wszystko do serca, także chcesz teraz się, jakby to powiedzieć, jeszcze nad tym pracować, masz właśnie ten szorstki styl komunikacyjny, który nie jest ci potrzebny. Jest potrzebna taka szorstkość, ale żebyś ją dawkował, a nie używał w każdej komunikacji, który masz. Ustalmy w ten sposób, że zadzwonisz do Askaniusza i powiesz, że, że chcesz ze dwa dni ze mną popracować. Weź najtrudniejszych klientów, jakich masz i będziemy wszystkich razem objeżdżać, a następnie o każdym ja ci napiszę raport I dam ci od razu na bieżąco informację zwrotną i po czym po dwóch dniach ci to jakby pomo- yy, podsumuję. I teraz, jeżeli to ci pomoże w ciągu miesiąca po tych dwóch dniach, poczujesz, że to jest, że czujesz się już lepiej, zrobimy kolejne dwudniowe szkolenie. Co ty o tym myślisz? Teraz, jako dojrzały człowiek, zrobię w ten sposób. Wtedy zrobiłem tak. Tak wtedy potrafiłem, tak wtedy wydawało mi się dobrze. Prawda jest absolutnie konieczna. Musimy o nią walczyć, musimy o nią dbać, musimy o nią się starać, bo jeżeli ją stracimy, to stracimy wszystko. Nie będziemy mieli nigdzie żadnego punktu zaczepienia w swoim życiu. Jeżeli stracimy prawdę, a światu o to chodzi, żebyśmy nie byli niczego pewni, to mm, stracimy możliwości rozwojowe, możliwości porównania to, co jest dobre, co złe, co nas rozprasza, to, co nas koncentruje. Prawda nas wyzwoli, dlatego w sposób szczególny, absolutny musimy o nią dbać. Mamy moralny obowiązek ją serwować najbliższym, ale cały czas pamiętając, że prawda bez miłości jest okrucieństwem. Że prawda musi mieć strukturę jak makowiec, musi być troszkę ozdobiona, nie może być przegadana, musi być prawdą, ale jednakowoż w pewnej strukturze, z pewną taką dozą nawet słodyczy, że ta prawda ma budować, ma ktoś po kontakcie z nami, z prawdą, stać się lepszym. Tego menadżera jeszcze raz przepraszam. Wtedy zareagowałem tak, jak wtedy umiałem. Teraz zareagowałbym inaczej, ale teraz jest teraz. Mimo wszystko uważam, że lepiej, że zareagowałem tak, niż bym nie zareagował w ogóle i przemilczał, ponieważ sprawa naprawdę wymagała uwagi i koncentracji. On miał w sobie coś takiego, takiego szorstkiego, co było zupełnie zbędne, bo był świetnym, pewnie jest menadżerem i znakomitym człowiekiem. Ta szorstkość była mu zupełnie niepotrzebna i nawet nie do twarzy. Nie wiem, czemu przyobierał to, siadał, czy coś takiego. Prawda nas wyzwoli, a więc musimy o nią dbać, ponieważ jeżeli my o nią nie zadbamy, nie zadba o nią nikt. My musimy ją pielęgnować, musimy dbać i jesteśmy ją winni sobie i najbliższym. Jest to nasza powinność. Ale z drugiej strony, jeszcze przypomnę, prawda pozbawiona miłości jest okrucieństwem. Życzę Państwu wszystkiego najlepszego. Trzymajcie się ciepło. Szanujmy czas, który nam pozostał. Myślę, że dużo jeszcze czasu mamy, ale co to znaczy dużo? Zawsze go jest trochę za mało. Zawsze potem jest myślenie, gdybym jeszcze mógł, to gdybym jeszcze była tam, gdybym jeszcze przeczytał coś. A więc szanujmy ten czas, który mamy w sposób szczególny. Życzę Państwu wszystkiego dobrego. Trzymajcie się ciepło. Pozdrawiam Państwa bardzo serdecznie, prawda?